Telewizja Pomorska Narodowa. Tu jesteśmy pod stocznią przy ECS-ie. Za chwilę tu się będą odbywać uroczystości pod pomnikiem Solidarności.
Nie wiem gdzie. Forsy nam brakuje, platformerska gmina na płocie nam wiesza
Zmartwychwstanie pisze pod Silver. Tutaj napisali Zmartwychwstanie dla Polski.
Człowiek wazelina
Tak wygląda brama Stoczni Gdańskiej, tak jak onegdaj udekorowana. A za chwilę będą składać pod pomnikiem księdza Jankowskiego. No i będzie dzisiaj prezydent Komorowski otwierał.
Proszę Państwa, witamy serdecznie naczelnego propagandzistę PRL BIS, pana Jacka Żakowskiego. Panie Jacku, witamy pana. To dzięki pana propagandzie tutaj stoją ludzie, którzy nie mają co jeść. To oni, to na ich plecach pan został redaktorem. Panie Jacku Żakowski, niech pan przyjdzie, pan jest bohaterem. Panie Jacku, panie Jacku, tu jest Zygmunt Mielnik.
Powiedz, że Pomorska Telewizja Narodowa czeka na pana Jacka, chcemy
Panie Jacku, to jest ten w okularach i z tą brodą. Zobaczcie, to jest bohater dzisiejszych czasów. Naczelny propagandzista Gazety Wyborczej. Brawo dla pana Jacka! Za to, że ludzie nie mają co jeść. Za to, że odebrano im darmowe leki. Brawo, brawo! Takich redaktorów nam potrzeba, zapczańców.
Dzień dobry panom. Pomorska Telewizja Narodowa. Panowie przyjechali na uroczystości.
Ale niech pan nie przeszkadza w rozmowie, ale to za chwilę, proszę poczekać, dobra?
No ja przepraszam, ja mam pytanie do pana. Można? Dobrze, dziękuję.